Perstream to nowa filozofia dostarczania wysokiej klasy rozwiązań technologii wtrysku, dedykowanych dla najbardziej wymagających i największych producentów z branży automotive i szeroko rozumianej elektroniki konsumpcyjnej. Najwyższa jakość, profesjonalizm usług, dostawy na czas, integracja procesów oraz profesjonalny kapitał ludzki to wyjątkowa propozycja, którą Perstream ma do zaoferowania swoim klientom. Wiele lat doświadczeń zdobytych na międzynarodowym rynku przez założyciela firmy oraz satysfakcja obecnych klientów niech będą podstawą zaufania przy podjęciu współpracy z naszą firmą. Swoją historię Perstream rozpoczął w 2010 roku. Spółka powstała z połączenia dwóch zróżnicowanych kulturowo kapitałów, koreańskiego i niemieckiego. Zagwarantowało to utrzymanie wysokiego tempa rozwoju, dynamizmu w działaniu oraz wdrożenie metodologii zarządzania procesami produkcyjnymi i jakością. To, co charakterystyczne dla kultury azjatyckiej i niemieckiej, to stabilność, porządek, transparentność w działaniu. Rok 2000 był czasem wielkich inwestycji i rozwoju. Spółka zakupiła teren inwestycyjny w Strzelcach Opolskich, gdzie głównym celem było uruchomienie fabryki i zdywersyfikowanie produkcji pod dwie główne branże: automotive i elektroniczną. Rok 2011 to czas intensywnego rozwoju i poszerzania obszarów działania firmy. Produkcja dla globalnych koncernów wymusiła na firmie automatyczne wdrożenie i utrzymanie najwyższych standardów, zarówno jakościowych, jak i środowiskowych. Portfolio naszych usług, jak i spektrum działania jest bardzo szerokie. Począwszy od technik produkcji komponentów wytwarzanych w procesie wtrysku, plastik, poprzez w pełni zautomatyzowane procesy malowania, po najbardziej skomplikowane procesy montażu różnego typu podzespołów dla klientów z branży elektronicznej i automotive.
PRstream jako świadomy pracodawca wie, że podstawowym dobrem spółki i jednocześnie jej najistotniejszym potencjałem są ludzie. Z uwagi na to firma dokłada wszelkich starań, aby stworzyć optymalne, korzystne warunki pracy dla swoich pracowników. Liczne wewnętrzne programy HR-owskie zmierzają do nabycia przez pracowników pożądanych kompetencji i umiejętności. Umożliwiają ocenę postępów w ich pracy, a także dopasowanie szkoleń do ich indywidualnych potrzeb. Zarząd spółki jest propagatorem i organizatorem wielu imprez sportowych oraz spotkań integracyjnych. Wszystkie te wydarzenia sprzyjają wzajemnemu poznaniu się ludzi i wspólnemu spędzaniu czasu poza pracą. Miłym akcentem dla pracowników jest również możliwość korzystania z siłowni znajdującej się na terenie firmy. Wiemy, że najważniejszym dobrem każdej organizacji są jej pracownicy, dlatego też nasze działania HR-owskie i zarządcze zmierzają do odpowiedniego kształtowania środowiska pracy. Rok 2013 stoi pod znakiem wzmożonej produkcji zgodnej z certyfikatem ISO TS 16949. To dla nas kluczowe wyzwanie na najbliższy czas. Nie boimy się przyszłości. Dzień po dniu ulepszamy nasze procesy, podnosimy swoje kwalifikacje, uczymy się, czerpiąc z najlepszych wzorów, kształtujemy nasze wewnętrzne praktyki i sposób zarządzania. Wiemy, że tylko taka droga będzie sukcesem naszej firmy.